Co dzisiaj planujesz? Dobra, więc tutaj mamy nasze brownie już. Dzień dobry moi kochani, witam Was we vlogu, foodbooku. Dzisiaj będziemy robili dzień jedzenia ze mną i zaczniemy sobie dość smakowicie, dlatego że wymyśliłam, że dzisiaj zrobię moje ulubione po prostu przekochane brownie. Naprawdę w życiu nie jadłam nawet zdrowego, lepszego brownie i nie kituję Was, naprawdę jak dla mnie ono jest po prostu najlepsze. Jest bez jaj, bez laktozy, bez glutenu, brzmi źle, ale smakuje naprawdę pysznie. Także dzisiaj zaczniemy sobie od tego przepisu. Przepis doskonale na pewno jest znany osobom, które mają moją aplikację Body by Satinva, bo tamten przepis pojawił się już bardzo dawno temu, bo prawie rok. Już od samego początku. Co będziemy potrzebowali, to banany. Dwa banany, dlatego że ja robię z podwójnej porcji. Normalnie y, użyłabym jednego banana, a dokładniej sto dwadzieścia gram banana. Kolejny składnik to kakao i potrzebować jeszcze będziemy masła orzechowego oraz odżywki białkowej. U mnie akurat będzie izolat o smaku słony karmel, ale tak naprawdę możecie użyć też czekoladowego, jeszcze bardziej podbije ten czekoladowy. Dobra. <laughs> A więc przechodzimy sobie do śniadanka. Jak już widzieliście na nagraniu, będziemy dzisiaj jedli tosty z awokado, z pomidorkiem, no i z jajem. Ja na szczęście już wróciłam do mniej więcej swojej normalnej diety, mam jeszcze pewne ograniczenia, ale są produkty, których, że tak powiem, jestem pewna i awokado jest na szczęście jednym z nich, bo jadłam już awokado od tamtej pory regularnie i nic mi nie było, także póki co nie zapyszając brzuszkiem jest wszystko git. Także ja dzisiaj poszłam po chlebek, bo jestem tutaj żywicielem rodziny.
<laughs>
<laughs> Pierwszy raz od pół roku, albo więcej. I awokado.
Byłeś w sklepie, jak byli ludzie? Gryzą.
Czekolada na wierzchu to jest to.
Włosi. Bon appetit.
Buon appetito, bitch.
Dobra, więc tutaj mamy nasze brownie, już pokroiliśmy i zobaczcie, jak ono pięknie wygląda od środka.
Jest tak czarne, że...
Zobaczcie. No totalnie, jest bardzo puszyste, nie jest klejące, nie jest ciężkie jakby w konsystencji, e, mimo tego, że jest tutaj dość sporo tłuszczu, naprawdę jest sztosowe i tak jak mówię, dla mnie to jest najlepsze brownie I to nie pod kątem zdrowych brownie, bo ja na przykład nienawidzę brownie z fasoli. Dla mnie to nie jest brownie, ja czuję tam fasolę, jest ciężkie, memoli się tak, nie, nie, nie. Nie lubię. Udawałam tylko, że lubię, jak Piotreka podrywałam i mi robił brownie z fasoli. Ale to jest zajebiste. Teraz bierzemy po kawałeczku i uciekamy na trening i dzisiaj trening będzie prowadził Piotrek. No, jest tutaj jeszcze Peter, więc będzie druga strona medalu. Na trzy cztery mówimy.
No.
trzy, cztery. Dominikana.
Dominikana. I tę przedtreningówkę. Głupia jesteś.
Moja twarz robi jakieś dziwne rzeczy, jak się uśmiecham. Jak mam resting bitch face, jest spoko.
Głupia jesteś. Głupia jesteś.
No serio, no ludzie ładnie wyglądają, jak się uśmiechają, a ja? No ty na przykład.
Też wyglądasz ładnie.
Nie. Mi się twarz robi jakiegoś gargamela wtedy. To jest przez cytrynę takie słodne, kwaśne?
No. No.
Co dzisiaj robimy? Ale poczułam, jak mi ten zmarszczki.
Barki.
<gasps> Tak poczułam, jak mi taki wołeczek przechodzi. Straszna jest stara. Zaczynamy od wyciskania żołnierskiego siedząc na Smithie. Nie wiem, czy kiedyś robiłyście to, bo raczej jest to popularne bardziej ćwiczenie wśród mężczyzn, jeżeli chodzi o H P, zwłaszcza siedząc. Ale dzisiaj robimy właśnie to. I zobaczymy, jaki ciężar uda się założyć, bo ja ostatnio miałam O H P klasyczne, stojące. Co dzisiaj planujesz?
Co?
Dla mnie.
No zobaczysz. Jak tam po Smithie?
Bardzo dobrze. Większy ciężar niż na klasyczną O H P, więc ja jestem zadowolona.
Cztery serie, czwarta.
Tak. Zawsze ego lifting.
Dwa powtórzenia od załamania.
Daj.
No i robimy wznosy bokiem. To od razu powiem dwie rzeczy, które są istotne, co?
Król barków. Mówię, że król barków podzieli się z wami.
Tak, król barków. Sekretem barków.
Tak.
Więc pierwsza zasada, w sensie pierwsza rzecz, jaką chcę powiedzieć, to że robimy na bramie, a nie na hantlach. Na hantlach jeszcze zrobimy, ale robimy najpierw na bramie, dlatego iż ponieważ e, na bramie mamy inne napięcie, w innym miejscu mamy największy opór, bo jak na przykład przy wznosach bokiem z hantlami jest tak, że im dalej tam ręka jest, tym jest ciężej, czyli powiedzmy, że ten ruch W, powiedzmy czterdzieści pięć stopni połowa ruchu jest najłatwiejsza, tu jest najciężej, a na bramie z kolei najciężej jest mniej więcej po środku. Czyli tu jest łatwo, tu już się zaczyna ciężko, bo jest opór bramy, dotąd mniej więcej, no i tu już jest lockout i jest łatwo, nie? A na, na hantlach nie jest. A robimy z opaskami, dlatego że trzymając e, rączkę wyciągu, za bardzo możemy się skupić na tym, żeby się właśnie skupić na tej dłoni, jakby na tym, żeby trzymać e, tą opaskę, a na wznosach ważne jest to, jak się zachowuje łokieć, a nie jak się zachowuje coś poniżej łokcia. To to jest tylko chwytak, nie? Jakby tego mogłoby nie być. Najważniejszy jest łokieć i właśnie jak mamy opaskę na ramieniu, ja sobie nie założę, bo <laughs> mam za duże łapy, ale jakbyśmy założyli na ramieniu, no to wtedy po prostu mamy w tym miejscu, gdzie jakby musimy się skupić na ruchu, to, to tam robimy ten wznos, nie? Więc to jest bardzo spoko, tak samo przy rozpiętkach na klatę też to może być spoko, że właśnie się skupić wtedy możemy na tych łokciach, więc ma zastosowanie uniwersalne. Czwarte ćwiczenie, wznosy bokiem z przeniesieniem do przodu, także mamy tutaj bok i przód barku jednocześnie, trochę łopatka też popracuje, także bardzo, bardzo dobra robota to jest. A ja nie robię przeniesienia, tylko ja robię po prostu na zmianę. No bo, bo no co to jest?
Nie mogę.
Co?
Nie mogę.
Możesz!
Nie mogę.
Przecież widziałem, jak robisz. Możesz, zrób, zrób jeszcze pięć.
Nie.
No. O. Jeszcze, jeszcze, jeszcze sześć wyskrobała, no. Oszukistka taka, czy nie?
Trzy ćwiczenia to ja robię w serii łączonej na barki.
No i chujowo robisz, właśnie tak się męczysz.
No.
Mhm.
Jak możesz tak powiedzieć? Mam super barki.
Dobra, jesteśmy już po treningu i mamy naszą kawusię i czas na guilty pleasure, dlatego że będziemy stali oczywiście w korku, jak zawsze.
I kawusie mamy na mleku owsianym arabikę
I nie było dzisiaj niestety naszego ulubionego ponczusia, więc jest nowe.
latte pistacjowego.
Tak, ogólnie pistacjowe w koście są super, ale dzisiaj będzie... Jemy na pół jak coś, więc to jest taki szybki zastrzyk energii po treningu.
Tak. No.
Takie guilty pleasure, ale... Mm, z kawusią smakuje zarąbiście.
Dobry. No bez kawusi to bez sensu, ale...
Mhm.
Ale z kawusią.
Także jedziemy do domku, zabieramy się za obiadek.
Mm.
Dobra, przyszła pora na nasz posiłek. E, taki większy w ciągu dnia, ale obiad, kolacja, bo tak naprawdę będzie już dwudziesta, jak będziemy jedli ten posiłek. E, I będzie to kurczaczek. Piotrek przyprawił sosem sojowym. To będą ziemniaczki, my lubimy te już z papryką e, gotowane. My je sobie jeszcze tylko podsmażymy szybko na patelni i do tego będziemy mieli gotowane buraczki. E, także to tyle i potem nie wiem, czy coś jeszcze będziemy jedli, okaże się.
No.
E, tutaj mniej więcej z boku Wam się wyświetli, jak wygląda moja dzisiejsza kaloryka i mój jadłospis. E, oczywiście donata wliczyliśmy, więc idziemy jeść.